Czas w końcu wrócić z odcinkami, idealnie na wakacje, a dzisiaj zajmiemy się tematem śmierci Bakugo. Tak, tym tematem, o którym jest i było strasznie głośno, ale w przeciwieństwie do wcześniej, w jednym z najnowszych rozdziałów rzeczywiście wydarzyło się coś, co ostatecznie wyjaśni śmierć tej postaci. Jeszcze przed odcinkiem zapraszam na nową edycję mojego serwera, dosłownie nowy serwer AniChat, na którym znajdziecie konkurs na mangi z BNH, które przedstawiają, co wydarzy się w siódmym sezonie. Także ciekawie i linka znajdziecie w opisie. Tak jak mówię, nowy serwer, więc dołączcie sobie. O śmierci Bakugo jest już głośno od kilku lat. Wiele fanów wymyślało różne teorie i spekulowało, że jedną z głównych postaci, która odejdzie, będzie Bakugo. Patrząc z perspektywy czasu czy moich teorii nagrywanych kilka lat temu, to szczerze, w końcu doczekaliśmy się odpowiedzi na te wszystkie nurtujące nas pytania, ponieważ w rozdziale 343 zaczęła się kulminacyjna bitwa między All for One'em a bohaterami. Nie wchodząc w szczegóły tej bitwy, przenieśmy się od razu do rozdziału 362, gdzie Bakugo pod nieobecność Deku przejął kontrolę nad walką z Shigarakim i przez chwilę stawiał czoła najpotężniejszemu złoczyńcy. Możliwe, że w międzyczasie doszło do przebudzenia jego quirku eksplozji, to znaczy, że wskoczył na nowy poziom mocy i swoją szybkością zaczynał wręcz dorównywać Deku, a przez to Shigaraki troszeczkę spanikował i przebił klatkę piersiową Bakugo, rozrywając mu przy tym serce. Najprawdopodobniej zrobił to z obawy przed jego nowym przebudzeniem, a także żeby doszczętnie złamać psychicznie Deku, który jakby się o tym dowiedział, straciłby nad sobą panowanie. Więc ostatecznie odpowiadając, tak, Bakugo naprawdę zginął w rozdziale 362, ale też jednocześnie nie zginął i <laughs> co tutaj mam na myśli, mówiąc, że nie zginął? No, jak można było się spodziewać, Horikoshi trochę nie lubił uśmiercać głównych postaci, dlatego w rozdziale 364 ninja bohater Edgeshot, nie wiem, jak to mam poprawnie wypowiedzieć, postanowił użyć swojej mocy, dokładniej techniki Zenith, aby użyć własnego ciała do zastąpienia i ponownego uruchomienia serca Bakugo. Mówiąc inaczej, dosłownie poświęcił swoje życie, aby stać się sercem Bakugo. Szczerze, jako widzowi w ogóle mi się to nie spodobało, takie ponowne wskrzeszenie głównych postaci, zwłaszcza że to kompletnie nie ma sensu, przecież Bakugo nie jest w żadnym stopniu związany z tym ninja bohaterem i Edgeshot nie miał powodu, aby to robić, zważywszy na to, że ta postać nigdy nie wykazywała się biegłością w leczeniu ludzi, a jego quirk nie powinien pozwalać mu zastępować ludzkie serca. Warto jeszcze wspomnieć o tym, że w międzyczasie Besoginisto robił wszystko, aby podtrzymać Bakugo przy życiu i dosłownie najlepsze w tym wszystkim jest to, że obaj nie mają żadnej wiedzy medycznej. Leczenie takiej poważnej kontuzji jak utrata serca byłoby strasznie ciężkie nawet dla najlepszych lekarzy, ale no przecież siła Horikoshiego i nadpisywania wszystkiego sprawiła, że dwóch bohaterów, którzy nie mieli doświadczenia w leczeniu, zdołało naprawić jego serce i uratować życie Bakugo. Moim zdaniem jest to bezsensowne ratowanie postaci na siłę i myślę, że byłoby o wiele lepiej, gdyby w końcu pozwolili umrzeć tej postaci, lecz niestety tak się nie stało, co może ucieszyć wielu fanów Bakugo, zwłaszcza że dzięki tej sytuacji Bakugo powinien być w stanie korzystać z quirku ninja bohatera i wykorzystywać go do unikania ataków, co dodatkowo zwiększyłoby jego siłę. W sumie ciekawi mnie, czy Bakugo będzie w stanie z nim rozmawiać, podobnie jak Deku rozmawia z poprzednikami One for All. Nie mam pojęcia, aktualnie staram się być na bieżąco z mangą, ale no wychodzi jak wychodzi, troszeczkę mi się nie chce. Niemniej jednak możemy cieszyć się z faktu, że Bakugo pozostaje przy życiu, chociaż nadal jest w śpiączce i nie został obudzony, ale jest to tylko kwestia czasu, zanim ta postać wróci do mangi. To tyle z tego odcinka, mam nadzieję, że wasze wątpliwości co do jego śmierci zostały rozwiane. Wbijajcie na serwer Discord, AniChat i papa.
Do następnego odcinka. I pamiętajcie o konkursie.